Articles.
Czytałem kiedyś artykuł psychologiczny o pewnej pani z Kanady.
There was one lady in Canada, I forget the article now, but it was about a year ago.
Dokładnie tego nie pamiętam, bo to było z rok temu.
She had the same problem with mathematics.
Miała taki sam problem z matematyką.
It was actually part of the brain which hadn't developed.
Jakaś część jej mózgu się nie rozwinęła.
It wasn't her fault.
To nie była jej wina.
And when she actually found out that her brain wasn't, she actually did some research.
Kiedy się o tym dowiedziała, postanowiła zbadać, skąd bierze się ta blokada.
Why was this big block? She was smart at everything else, but just could not do mathematics.
Była świetna w innych dziedzinach, ale matematyki nie rozumiała.
And she did some research, found there's many other people like her.
Przeprowadziła więc badania i odkryła, że jest wielu podobnych do niej ludzi.
And she developed these exercises for her, which worked.
Opracowała dla siebie specjalne ćwiczenia, które pomogły.
And then she ended up with this first-class degree in sort of biology or something from a big unit, McGill, I think it was, in Canada or someplace like that.
Zdobyła tytuł naukowy z biologii.
And she realized there's nothing wrong with the boy or the girl.
Zrozumiała też, że ludzie podobni do niej są zdrowi, ale mają trochę inne mózgi i dlatego potrzebują specjalnych ćwiczeń.
It was the brain was a bit different than others and just needing exercises, just like you have a weak arm because of some physical abnormality.
Podobnie jak w przypadku ręki osłabionej z powodu fizycznych dolegliwości.
You could exercise it, special exercises, which she developed, and it worked so much, so well, that she spread it to other people, started a company, and basically many other kids who cannot do maths, it's not they're not trying.
Ćwiczenia, które opracowała, dawały tak dobre rezultaty, że założyła własną firmę. Prawda jest taka, że wiele dzieci ma problem z matematyką nie dlatego, że nie próbuje albo nie chce się uczyć.
It's not that they don't want to, they just can't,
One po prostu nie potrafią tego zrobić,
because they need different types of teaching methods.
bo potrzebują innych metod nauczania.
And I was very impressed with that article because a lot of times when some kids, they say they don't like it, it's because they can't do it.
Ten artykuł zrobił na mnie duże wrażenie, bo okazuje się, że często, kiedy dziecko mówi, że czegoś nie lubi, to znaczy to tyle, że nie potrafi tego zrobić.
That's why they don't like it. Because every time they get low marks, they get criticized.
W rezultacie przestaje to lubić.
Of course you don't like doing something which you keep losing and failing at.
Za każdym razem, kiedy dostaje niską ocenę, jest krytykowane. To oczywiste, że nie lubimy tego, co ciągle nam się nie udaje.
If you like doing sport, like soccer or like tennis, if you're good at it, you like it then.
Jeżeli grasz w piłkę nożną albo w tenisa i jesteś w tym dobry, to lubisz ten sport.
Which comes first? Do you like it and you're good, or you're good and you like it?
Co jest pierwsze? Lubisz coś i jesteś w tym dobry, czy jesteś w czymś dobry i to lubisz?
Sometimes the two go together. So it may be that your son is not doing well in maths, not because he doesn't like it,
Czasami to idzie w parze. Być może twój syn nie radzi sobie z matematyką nie dlatego, że jej nie lubi, ale dlatego, że myśli, że nie jest w stanie się jej nauczyć.
because he thinks he can't do it. Then he doesn't like it.
I dlatego jej nie lubi.
So I would actually just praise your kid for getting 12.
Na twoim miejscu pochwaliłbym go za otrzymanie 12 punktów.
It's much better than 10.
To lepiej niż 10.
Well done, yes.
Dobra robota.
Until he gets praised, and then he likes maths.
Dostanie pochwałę i polubi matematykę.
It may be a bit late now, because this is a problem with our education system.
Może być trochę za późno, ponieważ problem leży w naszym systemie edukacji.
We don't praise kids enough, which means if they don't do well, they feel they can't do a subject.
Nie chwalimy dzieci wystarczająco często. Dla nich znaczy to tyle, że jeżeli czegoś nie robią dobrze, to nigdy się tego nie nauczą.
They can't do history. They feel they're failures at these subjects. And once that's in your mind, you know what it's like.
Na przykład nie mają zdolności do nauki historii.
You think you can't do it. Of course you can't do it.
Czują, że w tych przedmiotach są skazane na porażkę.
All it really needs is say, yeah, you can do it.
Wiadomo, że jeśli